Musi to odnieść.
Spróbuj mi coś udowodnić bez swojego aparatu, Creevy.
Co wyrabia Colin?
Dobrze, że zostałem przydzielony do Slytherinu.
Reparo!
Pomóc ci?
Reparo! Uda nam się! Musimy mieć oczy i uszy otwarte. Gargulce są wszędzie w Hogwarcie, ale tylko niektóre mówią.
Reparo! Cześć, e, szukamy mówiących gargulców. Umiesz mówić?
Tak.
Świetnie!
Cieszę się, że tak myślisz.
Mogę o coś zapytać? Jesteś zadowolony ze swojego życia?
Nie, wolałbym patrzeć na południe.
Chodźmy.
Może z kimś porozmawiać i spróbować go przenieść.
Tak, umieśćmy go w gabinecie Umbridge. Miałaby za swoje. Chociaż z gargulcem bym się nie zamienił.
Mamy już pięć gargulców. Wróćmy i powiedzmy Deanowi, gdzie są. Cześć.
Dobrze, że zostałem przydzielony do Slytherinu.
Wingardium Leviosa!
Słyszałaś o drużynie Quidditcha Gryffindoru? Tragedia, co nie?
Pomóc ci?
Aksjo!
Wesley jest naszym królem.
Cześć, Colin. Co robisz?
Chciałem zrobić zdjęcie ślizgonom, jak zaczepiają pierwszaka, jako dowód, ale wrzucili mi aparat na dach.
Nie martw się, Harry go ściągnie.
Naprawdę? Dzięki, Harry, byłoby super! Jest na górze. Jak go zdejmiesz? Ha, na pewno wymyślisz coś super.
Kto sadzi te rośliny?
Pomożemy. Incendio! Nic nie zatrzyma Harry'ego.
Wingardium Leviosa!
Nieźli jesteśmy, co, Harry? O, wow!
Gratulacje.
Super, Harry! Spinaj się, Harry! Ale super! Szkoda, że nie mam swojego aparatu.
Reparo!
Świetnie! Prawie się udało! Stanę tu, żeby złapać.
Dobrze, Harry! Spróbuj użyć Wingardium Leviosa, żeby nam go podać!
Mam! Dzięki! Harry, rządzisz!
O.
Uważaj schodząc, Harry!
Wow! Harry! Dzięki! Jesteś super! Chciałbym tak umieć rzucać zaklęcia. Muszę powiedzieć Denisowi. Harry Potter pomógł mi odzyskać aparat. Denis będzie zazdrosny. Harry, mógłbyś mu opowiedzieć, jak zdjąłeś mój aparat?
Może Harry powie Denisowi, jak przyprowadzisz go na G D.
No jasne! Nie opuszczę żadnego spotkania. Harry, będziesz świetnym nauczycielem. Po prostu wiem.
Przyjdź do pokoju życzeń na siódmym piętrze.
Dobrze, przyjdę. Mogę przynieść aparat? E, nie! Pewnie nie. Nie chcemy zdjęć z tajnego spotkania. Nie przyniosę go. Super, świetnie. Dzięki. Harry, do zobaczenia. Cześć!
Chyba zjadł za dużo czekoladowych żab, a jego brat jest jeszcze gorszy.
No cóż, przynajmniej obaj wierzą Harry'emu. Potrzebujemy jak najwięcej osób po naszej stronie.
Wingardium Leviosa!
Słyszałaś o drużynie Quidditcha Gryffindoru? Tragedia, co nie?
Mam nadzieję, że...
Weasley jest ich nowym obrońcą, ale jaja.
Ślizgoni to niedorozwoje.
W porządku?
Chcesz potem wypróbować moją nową miotłę? Ma największy zasięg.
Może tak, może nie, kto wie.
Nawet sam minister powiedział, że jest szalony.
Cóż, z profesor Umbridge rzeczy mają się dużo lepiej. Zobaczy, jakim Potter jest oszustem.
Aksjo!
Byłeś ostatnio na przesłuchaniu?
Won. Hej, Dean! Mamy wszystkie gargulce.
Super. Mogę przepisać od was później w sypialni?
Lepiej zapytaj Hermionę.
Tylko po spotkaniu G D.
Jasne, na razie.